I ostatni temat, który przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj, żyje nim cały internet. Zapewne wiesz, o kogo chcę zapytać. No nie mów, że nie widziałaś zdjęć na TikToku Wojtka Goli. Cały TikTok jest zalany tymi zdjęciami.
Nie.
Naprawdę?
Nie wiem, o czym mowa w ogóle, bo ja TikToka nie przeglądam. Ale możesz mi powiedzieć, co tam się dzieje.
Okej. Wiesz co, no tam chodzi o tą aferę e, biseksualną, że Wojtek został, em, e, no zasugerowano, że jest biseksualny. On na początku się obruszył, potem zaczął się tłumaczyć, a teraz e, właściwie przekuł to w sukcesy, sprzedaje koszulki ze swoją podobizną, czapki i tak dalej.
Pierwsze o tym słyszę, ale wydaje mi się, że wiesz co, wiele osób jest biseksualnych i się do tego nie przyznają. I może nie, nie patrz tak na mnie, ja nie jestem.
Nie, nie, ja tak spojrzałam, bo takie, wiesz, odważne wyz- wyznanie.
No i wiele osób nawet z naszych znajomych wiem, że gdzieś tam są biseksualni i ja z tym problemu nie mam. E, niektórzy to ukrywają, niektórzy śmiało o tym mówią. E, ja z tym problemu nie mam. Nie wiem, jak tutaj jest w tym przypadku, czy faktycznie tak jest, czy nie, ale jeżeli nie chcę, wiesz, mówić o tym, jeżeli z- jeszcze fajne jakieś koszulki, tak, mówisz, e, robi, no to super, że tak to ograł w tą stronę.
Ale co, myślisz, że na przykład ludzie boją się przyznawać do pewnych rzeczy w Polsce, bo mogą się spotkać z ostracyzmem?
Na pewno, wiesz, no gdzieś mi się wydaje, że tutaj e, rodzina może źle na to patrzeć, e, znajomi. Coraz i tak wydaje mi się, że mamy lepsze czasy. I widzisz, jest dużo takich e, coming outów, ale to jeszcze nie jest to, to nie jest jeszcze taka Ameryka, bym powiedziała, więc e, nie dziwię się tym osobom po prostu.